Strach, ciekawość i samotność. To trzy słowa, którymi można opisać to miejsce. Nie wiem już, ile czasu tutaj jestem, ani jak głęboko pod ziemią jestem. Ale wydaje mi się, że spędziłem tu jakieś 2 tygodnie. W tym czasie wiele się nauczyłem i poznałem wiele uśpionych tu mechanizmów. Lecz wiele zagadek wciąż jest niewyjaśnionych. Nie wiem, czy idziesz po moich śladach, a może jest was więcej. Zapewne nigdy się tego nie dowiem. Ale wiedzcie jedno, któregoś dnia na pewno stąd wyjdziemy. Nie wiem tylko kiedy.
Ciekawe.
Gość doszedł tu dopiero po 2 tygodniach. My zrobiliśmy to szybciej.
A może tylko tak się nam wydaje. Ile czasu nie widzieliśmy już słońca. Nie wiemy nawet, czy jest noc, czy dzień.
Racja. Ale co, czas płynie tu szybciej?
Nie wiem, Dymitr. Ale mam wrażenie, że ten ktoś jest niedaleko od nas. Musimy go znaleźć.
No ale tutaj jesteśmy tu bezpieczni i mamy jedzenie.
Nigdzie nie jesteśmy bezpieczni, a jedzenie kiedyś się skończy. Musimy iść dalej.
No dobra.
Spójrz. Tu jest jakaś dźwignia.
No to zobacz, do czego to służy. Sprytne.
Ten człowiek wspominał o takich mechanizmach.
Schody na górę.
Ty! Jesteśmy po drugiej stronie kompleksu kierowniczego.
Faktycznie zawalony korytarz.
A tam? Winda?
Jedziemy.
W porządku. Kompleks badawczy.
Co to jest radiacja?
Promieniowanie.
To może lepiej tam nie iść.
Ten kompleks nie działa od 1882 roku. O mój Boże.
Co oni tu robili?
Eksperymenty.
Na czym?
Na ludziach.
Kartka! Charakter pisma autora tej wiadomości wskazuje, że bardzo się śpieszył. 11 listopad 1882 roku. Coś poszło nie tak. Nastąpiła awaria generatora prądu. Oni się wybudzili. Jesteśmy w potrzasku. Eksperyment przerwany. Potem pismo się urywa.
Wynośmy się stąd jak najszybciej.
Czyli eksperymentowano tu na ludziach. Wiemy już, kim są ci oni.
Bardzo pocieszające.
Obejrzyjmy resztę korytarzy.
Ech, zasypany.
A to co?
Proch.
Ale kto go tu umieścił?
Nie wiem, może się przyda.
Wyjście! Nie!
No pięknie.
Teraz jesteśmy tu uwięzieni. Już po nas. Uciekaj!
Gdzie?
Do sektoru bezpieczeństwa.
Detonuj proch!
Dymi! Nie mam wiele czasu. W końcu dostanie się na drugą stronę. Latarka! I kolejna kartka.
Na końcu tej drogi odnajdziesz życie.
Jakie znowu życie? O mój Boże! To się chyba nigdy nie skończy.